Cześć, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku ja i mój kolega jesteśmy nad tym lesie, gdzie ostatnio łowiliśmy. Bierze teraz na... Bierze coś na spławik.
Widzę, widzę, ale na razie półka.
Puka.
O.
Dobra, może to zatnij. Dobra, prowadzi. Zacinaj. Zacinaj, chłopie.
No.
Zacinaj. Jest?
Nie.
Kurde. Ale są już pierwsze brania i fajnie. Ja zaraz zarzucam i powinny być zaraz rybki. Już nasze spławiki są tam zarzucone. Na razie na nic nie bierze. Chociaż przed chwilą było branie, jak mogliście zauważyć. Jeden na czerwonego robaka, drugi na chlebek. I czekam na jakąś wzdrążkę, małego okonia, płotkę. Zobaczymy, co się złowi. Słuchajcie, już tutaj zrobiłem teraz zanętę, ponieważ ryby nie za bardzo biorą. W sensie biorą czasami, ale to rzadko. Więc żeby bardziej brały, to zrobiłem tutaj jakąś zanętę z kawałkami chleba. I zaraz oczywiście zanęcę. W ogóle coś się tutaj blisko nas rzuciło. Dzisiaj widać sporą aktywność drapieżników, więc mam nadzieję, że w końcu coś złowimy na spławik, żebyśmy mogli połowić na żywca. Fajnie będzie. Słuchajcie, mam rybę, takiego okonia na czerwonego robaka, ale nie to jest najciekawsze, ponieważ przed chwilą gdzieś w tym miejscu, jak mój kolega szybko zwijał wędkę, to rzucił się na nią jakiś drapieżnik, na spławik przy zwijaniu. I to taki naprawdę duży, konkretny. Dlatego mam nadzieję, że ten okoń dzisiaj przyniesie jakiegoś szczupaczka. Dobra, to super. <laughs> Ja już tutaj sobie rozłożyłem wędkę na żywca, tak to wygląda. Nie jest to jakaś zestaw na żywca, ja nawet nigdy nie widziałem zestawu na żywca, po prostu ciężarek jakiś. Przypon i haczyk jakiś taki węgorzowy z trzema zadziorami lub czterema, trzema. I ja właściwie już zarzucam. Coś olbrzymiego się tam rzuciło dwukrotnie. Naprawdę co chwilę tutaj ryba się rzuca. Tutaj mam też na żywca zarzuconą już wędkę gdzieś w tamtą stronę. Tutaj mój kolega jeszcze na spławik łowi. Ja też zaraz zaczynam jeszcze łowić na spławik i spróbujemy coś złowić dzisiaj. Jest rybka u mojego kolegi. Jaka rybka? Okon. Nie, wzdrążka, wzdrążka. Znaczy płotka raczej, nie wiem. <laughs> Nie wiem i nigdy się nie dowiem. Taka rybka, super.
<laughs> Aż się posrałem.
<laughs> Dobra, nieważne. Także ja tu sobie łowię. Mój kolega też już zaraz zarzuca i super. Słuchajcie, właśnie złapałem rybę. Ja jej wam nie pokazałem, ale teraz wam pokażę. Jeszcze jedna płotka. Więc spoko.
Jest ryba. Na żywca od razu po zarzuceniu. Chyba okoń, nie widzę dokładnie.
Okoń.
Okoń ładny. Piękny okoń.
I podbierak, podbierak, podbierak!
Podbierak. Ludziska, słuchajcie. Jest ryba od razu po zarzuceniu na wzdręgę na żywca. Okoń na żywca, nie no, okonia to się nie spodziewałem. Ale duży jest, powiem wam. 35 cm. Taki piękny okoń. Nie wierzgaj się tu za bardzo. Proszę zobaczyć. Ładny okonek. Zaraz go wypuszczam oczywiście. Ładna sztuka nawet. Taki okonek idzie do wody. Bardzo do wody. Płyń, panie okoniu. I pan okoń popłynął. Naprawdę fajnie. No powiem wam, że naprawdę przyzwoity okonek padł. Bardzo mi się podoba. Taki ładny. Myślałem, że szczupak znowu. W ogóle to jest już drugi okoń na tym stawie taki duży. Jeszcze tutaj też są takie stawy niedaleko i też był taki duży okoń. Więc ogólnie te stawy jakieś właśnie duże mają okonie. Ten był na żywca, na wzdręgę, tamten był na spinning, na taką gumę fajną. Chyba ją nawet mam, to wam pokażę. O, na to takiego też podobnego okonia złowiłem. I powiem wam jedno. Ja bardzo lubię drapieżniki, lubię też bardzo szczupaki, ale jakbym miał wybierać co złowić pomiędzy takim okoniem 35 cm a szczupakiem powiedzmy półmetrowy, to bym wolał złowić okonia, bo jakoś bardziej egzotyczne są takie duże okonie, bo one się jakoś dużo rzadziej się chyba trafiają od takich szczupaków. Też w ogóle przez chwilę myślałem, że to jest sandacz, bo tak otworzył pysk szeroko i myślałem, że to sandacz, ale to nie był sandacz. To był okonek. Także my tu łowimy dalej na żywca i super. No w ogóle od razu po zarzuceniu praktycznie. Ja zarzucam, tutaj czekam sobie na tą wędkę, co stała na tym sygnalizatorze, zaczyna szarpać ryba. Tam było zarzucone. W ogóle mój kolega powiedział, żeby tego nie przerzucać, bo ja trafiłem w rośliny i kolega powiedział, nie, nie przerzucaj. I bardzo dobrze, że tak powiedział, bo bym przerzucił, pewnie bym go nie złowił. Także super, super. Oby jeszcze jakiś szczupaczek, taki jeszcze jeden okoń się złowił. W ogóle na tym stawie też są sumy i to nawet duże. Kilku osobom tutaj wędki połamało. Właśnie tutaj są sumy bardzo duże. I jeśli chcecie wyprawy tutaj na sumy, czyli na wątróbkę, na żywca, na trupkę, na jakieś rosówki, to dajcie oczywiście znać w komentarzu.
Albo zrobimy tak. Wy dobijecie 150 łapek w górę, a ja tutaj przychodzę i łowię na sumy. W sensie raczej nie dobijecie tyle jakoś tak szybko. Myślę, że w kilka tygodni, jeśli w ogóle dobijecie. Ale ja tu i tak, i tak, nawet jeśli nie dobijecie, to przyjadę gdzieś w wakacje czy coś. I po prostu spróbuję złowić takiego suma. Dlatego myślę, że warto zostawić łapkę w górę, jeśli byście chcieli taki fajny filmik. Także zostawiajcie łapki w górę. Super. W ogóle na tą chwilę nie mamy żadnej wzdręgi, ani żadnego małego okonka na żywca. Więc trochę słabo. Mój kolega gdzieś tam za krzakami łowi na spławik. Ja też tu jestem zmuszony łowić na spławik. I najgorsze jest to, że nic nie bierze. Więc trochę słabo. Ale fajnie chociaż, że jakaś ryba dzisiaj się złowiła na żywca. A ryb w sumie dzisiaj to już dużo złowiliśmy. Więc spoko. Więc czekam właśnie na rybę na spławik. Później znowu na żywca zarzucamy. I oby była jakaś fajna rybka. Na przykład taki okoń. Albo jeszcze większy. Albo szczupak. Zobaczymy. W ogóle słuchajcie, bo mój kolega miał takie bardzo podejrzane branie. Byłem tam przy tamtych trzcinach. Zauważył, że się trzciny poruszają. I on zarzucił przy tych trzcinach. I jak nie był tak blisko wędki, to mu cały spławik wciągnęło coś pod wodę, a później wypuściło i jak wyjął, to nie miał robaka. Jak trzcinami ruszało, to może był jakiś lin? Nie wiem, może, ale spoko jakby to była jakaś taka fajna ryba, jakiś linek albo karpik może mały, nie wiem, spoko by było w każdym bądź razie. Słuchajcie, zarzuciłem obok mojego kolegi i złowiłem tam rybkę. Tam, gdzie brało mojemu koledze. Takiego malusieńkiego okonka. Super, oczywiście będzie on dobrą przynętą. Także wędka jest już tutaj zarzucona na żywca. Jest to na razie jedyna wędka, na tych wędkach tutaj tych dwóch nie ma żywców. W sensie na tym teoretycznie jest, ale raczej już nie żyje, prawie na pewno. Więc łowimy na tą wędkę. Dokładnie udało mi się zarzucić w to miejsce samo, gdzie ten okoń mi wziął, także bardzo fajnie. I czekamy na rybkę. Mój kolega takiego okonka właśnie złowił, ruchliwego. Tam to było chyba przy tej trzcinie, gdzie próbowała złowić tą rybę, co trzciną ruszała. Taka piętnasteczka. Na jakiegoś dużego szczupaka. Słuchajcie, przed chwilą miałem branie na żywca. Na tą wędkę.
Znowu ja na tamtego małego konia. Nie wiem, co to było, ale chyba szczupak, jeśli to była ryba, drapieżnik jakiś, to szczupak. Bo mi się wydaje, że szczupaki tak bardziej powoli to wywijają i w ogóle. Ale dobra, mogę się mylić. To czekam na więcej brań. Słuchajcie, bo jest trochę problem jakby, ponieważ nie mamy czerwonych robaków, a na nie najlepiej brało. Tylko została nam resztka kukurydzy, na którą nic nie chce brać. Żadna w sensie wzdręga albo okoń. I mamy te dwie wędki na żywca na razie zarzucone.
Trzy.
No trzy, ale tamta, na tamtej <laughs> to nie wiadomo, co się z nią dzieje już w ogóle. Więc ja na tej wędce, na której przed chwilą coś brało, teraz to spróbuję zaciąć, jeśli coś tam jeszcze jest. Albo zwinąć, jeśli nic nie ma, i zobaczyć, w jakim stanie jest przynęta. Uff, na szczęście jest jakaś ryba. Jest to taki okoń na kukurydzę w ogóle. Więc ja go już zarzucam. I fajnie, jakby jeszcze się coś dzisiaj złowiło. Na razie nic na żywca nie bierze. Na razie staramy się złowić coś na przynętę. Tylko jest na razie obecnie wędka jedna zarzucona <laughs> na żywca. I się staramy coś złowić. Oby się coś dzisiaj złowiło, trzymajcie kciuki. Kolega chyba coś złowił. Pokaż. Piękna płoć chyba. Ma takie piękne czerwone płetwy. Ładna sztuka, super. No, także jest coś nareszcie. Na tą wielką wzdręgę, czy tam płoć, znaczy niewielką, no sporą, miała z 20 cm. Mój kolega miał branie. Ryba była taka duża, że pękła żyłka przy wyskoku. To był na pewno szczupak, ale spory, miał co najmniej 70 cm. Tak myślimy. Ja tu mam już właśnie zarzuconą kolejną wędkę i mam na razie dwie wędki na żywca zarzucone. Trochę słabo, bo ładna ryba było widać. Ale trudno się mówi i łowimy dalej. Ogólnie to dalej usiłuję, właściwie ja, no i w sumie mój kolega też, tak po części, złowić jakiegoś żywca. Ja właściwie mam dwie tutaj moje wędki są już zarzucone, ale mój kolega żadnej nie ma zarzuconej na żywca. Szkoda trochę tamtej dużej ryby, ładna nawet była. Próbujemy dalej łowić. Mam tutaj te dwa żywce. Na jednym jest okoń, na drugim jest płoć chyba. Gdzieś tam są zarzucone blisko siebie. I czekamy na rybę, jakąkolwiek na razie. Na spławik lub na żywca.
Jest już bardzo ciemno, znaczy właściwie nie bardzo, tylko po prostu ciemno. I mój kolega jeszcze łowi sobie na spinning tutaj. Jedna żywcówka, jedna wędka na spławik. I łowimy tak. Może się coś jeszcze złowi, ale raczej już nie, bo to taki wieczór. Chociaż jest szansa na szczupaka albo jakiegoś okonia. Czy co tu będzie.
Albo suma.
Także 150 łapek w górę jak dobijecie. To tutaj przyjdziemy, będziemy łowić raczej na spore żywce. Jeśli złowimy sporo, oczywiście. Jakiego złowimy, takiego założymy. Ale jak będzie jakiś duży, to bardzo fajnie będzie. Na spore właśnie żywce. Spore przynęty na spinning. Trochę wątróbki. I może trupka. I na przykład na rosówki jeszcze. Dużo, dużo rosówek jeszcze na haczyku. To by też było nawet w sumie spoko na jakiegoś suma. Tak byśmy właśnie sobie połowili. Fajnie było, dlatego 150 łapek w górę i tu tak przyjdziemy połowić. Dobra, i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę i wbić to 150 wtedy, kiedy byście chcieli, żebym poszedł po prostu tutaj na suma jakiegoś z dużymi żywcami. Więc zostawcie suba. Do zobaczenia i cześć.